Góry. Mhm. Chodź, rozmierzymy to jakoś. Masz? Tak. Masz tam ołówek? Mam. Ma być na równo tyle samo od sufitu.
Łazienka gościnna jest gotowa i sama jestem w szoku, bo wcześniej nie słyszałam o takiej technologii, że, że jest coś takiego jak kamień w rolce. To jest prawdziwy kamień. Zadawałam to pytanie chłopakom, jak to się dzieje, jak to powstaje i tak naprawdę to jest żywica, którą przyklejają do kamieni i ona wysycha i później po prostu zdzierają jak warstwy i macie kamień. O, jeszcze jest taki pilocik, bo my poprosiliśmy o podświetlany kamień, więc tak naprawdę cieniusieńka warstwa jest tutaj, a to jest taka, um, takie zbudowane e, urządzenie, żeby jakby podświetlało nam ten kamień. E, super rozwiązanie, jeżeli macie <laughs> dość targania e, ciężkich, e, kilkutonowych e, po prostu materiałów budowlanych. Kamień jest dosłownie w rolce, zaraz wam pokażę, bo tutaj mam przed... To jest kamień na żywicy, dlatego jest zwinięty. I w taki sposób dostarczacie do domu. Nie musicie żadnych dźwigów, nie wiadomo czego, a efekt jest spektakularny. Jakbym chciała taki, taki wiecie, kloc z kamienia, to ja nie wiem, jakby, jakby, jakby to tutaj wjechało. No i ile osób by było potrzebnych, a tak? Świetna, świetna opcja, naprawdę. I zobaczcie sobie na stronę właśnie Living Home, bo mają bardzo szeroki asortyment, ale to nie wszystko, patrzcie dalej. Tada! W kuchni ten sam bajer, tylko nie mogę znaleźć drugiego pilota, ale gdzieś go skitrał. Ale ta sama zasada, możecie zmieniać kolorki, tylko Alek teraz tutaj ustawił, że one się zmieniają same. I tutaj też jest kamień podświetlany. Jest inny, pokażę Wam w ciągu dnia. Zobaczycie jaki. Zobaczcie tą strukturę. Widzicie? O! Tu widać. Fajne, co? No. A jak nie chcecie takich bajerów, pato. Na maksa. Ciemniej. Kolorki. Bajer, co?
Zostawię tak. Czad. No, łazienka gościnna gotowa, jeszcze tylko umywalka. I voilà, patrzcie dalej. To możecie mieć taką bezpieczną wersję. To będzie jeszcze w poniedziałek zakrywane. Tutaj będzie stał kominek, więc musieliśmy wymyślić coś, coś bezpiecznego, coś, co dźwignie temperaturę. I też wybraliśmy taki kamień w rolce, pasujący do tynków. Panowie tu byli, powycinali i zobaczcie, nawet na drzwiach jest ten kamień. Sprawdźcie koniecznie ich asortyment. Działają na terenie całej Polski i robi to robotę.